Jezus powiedział: Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź zaraz i siądź do stołu? Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie. Słudzy nieużyteczni jesteśmy, czyli jacy? Nieużyteczny w języku greckim znaczy to, co zostało tutaj powiedziane, ale także jako ten, który nie przynosi zysku, ale też w innym kontekście, zwłaszcza w księdze Samuela, oznacza niegodny albo uniżony. Pytanie więc, co znaczy dzisiaj sługa nieużyteczny? Zestawiając ze słowem, że jesteśmy niewolnikami, o czym mówili wszyscy apostołowie i święci, a zwłaszcza mocno podkreślał prymas Wyszyński, mówiąc o niewolnictwie do Najświętszej Maryi Panny, to raczej to pierwsze znaczenie, nieużyteczny, nieprzynoszący zysku, nie ma znaczenia, ponieważ właśnie niewolnik to jest ten, który jest użyteczny, dlatego jest niewolnikiem u Pana. To jest ten, który przynosi zyski Panu, który pracuje i pilnie wypełnia swoje obowiązki wyznaczone z woli Pana. Pan Jezus używa tego słowa dzisiaj do nas. Jesteśmy niewolnikami oraz jesteśmy nieużyteczni w tym znaczeniu, jakim jest niewolnik, który jest przy Panu i jest potrzebny Panu. Pan Jezus kocha się w hiperbolach, w takich uwypukleniach, które są bardzo ważne, dlatego że dzisiaj mówi o naszej posłudze, posłudze, którą mamy w Kościele na swój sposób, każdy z nas ją wypełnia. Że ta posługa powinna być spełniona właśnie jak niewolnictwo, czyli jesteśmy zależni od Chrystusa. Niewolnictwo rozumiane właśnie po Chrystusowemu, z wielką pokorą, bez wywyższania się i wynoszenia nad innymi.
Bo jak niewolnik wypełnia jedynie wolę i obowiązki swojego Pana i z tego tytułu nie należy mu się żadna forma nadzwyczajnej wdzięczności, tak i nam. To tak jakby chwalić ojca za to, że jest dobrym ojcem, albo matkę, że jest dobrą matką, albo księdza, że jest księdzem dobrym. Nikt nie chwali, ponieważ wykonujemy swoją powinność. Ale niewolnictwo nie możemy rozumieć jako zależność w 100%, pozbawienie wolności, woli. Pan Bóg chce Twoich talentów, Twojego zaangażowania, by budować Królestwo Boże na tej ziemi. Dzisiaj, kiedy wspominamy świętego Marcina, możemy powiedzieć, że on takim właśnie był, nieużyteczny sługa. Urodzony w 316 roku i kiedy miał 10 lat, miał pierwsze wewnętrzne objawienie. Bóg go powoływał do czegoś głębszego. Urodził się w rodzinie pogańskiej. Nie był ochrzczony zaraz po urodzeniu. To był początek Kościoła, IV wiek. I to wewnętrzne powołanie odkryło przed nim już wtedy powołanie do bycia we wspólnocie wierzących, ale także i do samotności, do życia pustelniczego. Wbrew woli rodziców, mając 12 lat, wstąpił do katechumenatu. Wtedy było takie przygotowanie dorosłych do tego, żeby przyjąć chrzest. Ale dopiero 6 lat później przyjął chrzest. Mając 15 lat został przymuszony, aby wstąpić do armii, w której służył 25 lat. Tak jak w carskiej Rosji. Jak tak ktoś poszedł w kazamaty, to najczęściej wychodził jako trup. On służył przymuszony i właśnie kiedy był już żołnierzem, miał to słynne objawienie, zobaczył biedaka, ale wtedy pada bardzo ciekawe słowo, że ten biedak jest dany dla mnie. Nie ocenia ludzi, którzy go mijają, którzy go nie zauważają. On mówi tak, że skoro oni go nie widzą, to znaczy, że ten człowiek jest dla mnie, bo ja go widzę. Nie ocenia tych wszystkich. I to on jest przymuszony wewnętrznie do tego, żeby przeciąć połowę swojego płaszcza i dać właśnie temu biedakowi, przykryć go. Potem ma w nocy ten sen, widzący Chrystusa, który jest przykryty tym samym płaszczem, który Marcin podarował temu ubogiemu. Część zostawił sobie, połowę, ponieważ to była własność Rzymu, a część dał temu biedakowi.
To dzięki temu płaszczowi, który potem był przechowywany w jednej z pomieszczeń kościoła, mamy słowo kaplica, kapella. Od kapy, od tego płaszcza powstała słowo kaplica, jako ta, która przykrywa nas, zwłaszcza wtedy, kiedy jest nam ciężko. I dopiero po 25 latach służby wojskowej opuszcza wojsko i zaczyna się jego misja. Tam, gdzie się pojawia, jest wyrzucany, niechciany, nieakceptowany. Walczy z herezją ariańską. Nawet biskupi się sprzeciwiają jemu, Arianie. Nie chcą go. Słucha świętego Hilarego, a potem pragnie wrócić do swojej rodzinnej miejscowości, tęskni za swoimi najbliższymi. Ale i tam też inni przeciwnicy go wyrzucają. I wreszcie osiada pod Tur, zakłada pustelnię, a potem mieszkańcy wybierają go na biskupa i umiera w 81 roku swojego życia, niestrudzony, ewangelizator wsi, niestrudzony, nie zniechęcający się przeszkodami, zniewagami, z wytrwałością, ścisłą dyscypliną, z cierpliwością i mądrością realizował cel, dbając wyłącznie o dobro Kościoła. Bracia i siostry, to jest nieużyteczny sługa. Nigdy nie chciał zapłaty za to, co wykonywał. Warto się od niego uczyć. Ale także dzisiaj gromadzimy się tutaj po to, aby się modlić w intencjach naszej ojczyzny. Wy dzisiaj tutaj jesteście patriotami. Ci, którzy tutaj siedzą i ci, którzy dzisiaj śledzą naszą mszę, uczestniczą przez internet z racji najczęściej choroby, niemożliwości opuszczenia swojego domu, mówiąc inaczej cierpienia. I modlimy się za naszą ojczyznę, ale za jaką się modlimy ojczyznę? Bracia i siostry, nasza Polska, umiłowana ojczyzna, chociaż ją przyjdzie zostawić, jest naszą, o której mówił bardzo pięknie Chopin, że o mnie możecie mówić źle, ale o Polsce nigdy. Warto te słowa sobie przypominać. Polska podobna jest do tych orłów, do orłów z tronu króla Stanisława Augusta Poniatowskiego z Zamku Królewskiego w Warszawie.
Sala tronowa, tak zwana nowa sala, została zaprojektowana przez Stanisława Augusta Poniatowskiego, gdzie na środku jest tron. Tron to całość. I tron, i podnóżek, i podest, i baldachim. A na nim wyhaftowano 86 orłów. 59 jest z tyłu tronu, na tak zwanym zaplecku, a 27 na baldachimie. Zdobią te orły właśnie tron króla. Orły wykonane ze srebrnych i złotych nici z cekinami. Żeby stworzyć takiego jednego orła, potrzeba 3 miesięcy ciężkiej pracy. Ale historia tych orłów to historia naszej ojczyzny. Po trzecim rozbiorze, kiedy Warszawę zajęli Prusacy, orły przemalowano na kolor czarny. W ten sposób przetrwały, ale nawiązywały już nie do polskiego orła, srebrnego, białego, złotego, tylko pruskiego. Tak jak orły, które wywieszono na Pałacu Krasińskich w tym samym czasie. Ale kiedy Prusacy wychodzili z Warszawy, a zanim przyszli inni, to warszawiacy ściągnęli tego orła z Pałacu Krasińskich, przyczepili temu orłowi liny i ciągnęli go po ulicach miasta, wrzucając do Wisły jako znak wyzwolenia. Te orły tutaj Prusacy przemalowali. W czasach Księstwa Warszawskiego zostały oczyszczone, a potem, kiedy Warszawę zajęli Rosjanie, kiedy powstało Królestwo Polskie, ówczesny car nie zniszczył tych orłów. Wprost przeciwnie, odnowił. Chciał przez to pokazać, że nie jest złodziejem, ale jedynie spadkobiercą ostatniego króla Polski Stanisława Augusta Poniatowskiego. Długo to nie trwało. Po powstaniu listopadowym i tron, i orły zostały wywiezione do Rosji i powróciły po podpisaniu tak zwanego Traktatu Ryskiego, które miało miejsce 18 marca 1921 roku i ponownie zagościły w Zamku Królewskim. Ale przyszła druga wojna światowa. Hans Frank, przyszły generał, gubernator, kiedy wchodził do zamku, już był po pożarze, tym z 17 września 1939 roku, gdzie pamiętamy, że o 11:15 zatrzymał się zegar na wieży zamkowej, wieży zegarowej. Stąd każdego dnia o 11:15 z balkonu naszego zamku odgrywany jest warszawski hejnał na upamiętnienie tej tragedii. Zamek ugaszono, cały się nie spalił, a Hans Frank, kiedy chodził po tym zamku, podszedł do tronu, barbarzyńsko odciął jednego orła, a inne porozdawał swoim żołnierzom, oficerom jako wotum triumfu nad pokonaną Polską. Orły przepadły. Do dzisiaj nie wiadomo, gdzie są. Ale szczęśliwie stało się tak, że jeden z mieszkańców naszej ojczyzny, Zygmunt Nagórski, zauważył w Kanadzie jakiegoś orzełka czarnego. Zakupił go i przekazał Zamkowi Królewskiemu, ponieważ to był jeden z tych ukradzionych, zniszczonych, jeden z tych 86. Czarny, ponieważ nie był konserwowany. I na podstawie tego z jednego zachowanego orła, który przechowuje Zamek Królewski, odtworzono 86, które z powrotem ozdobiły królewski tron, baldachim, zaplecek w przepięknej sali tronowej. Miało to miejsce przekazanie tego orła w roku pańskim 1991. Taka jest też nasza ojczyzna. Pełna potęgi, chwały i blasku, srebrnych nici i złotych w koronie, upokarzana, deptana, sponiewierana, jak polska korona, która czeka w budynkach przykrytych wielkimi wieżami, aż znowu synowie tej ojczystej ziemi uwierzą w tę koronę, którą mamy na skroniach naszej Matki, Matki Maryi. Przyzywając dzisiaj wstawiennictwa świętego Marcina i patrząc na niego, widzimy, że Chrystus został uwielbiony w jego życiu i śmierci. I dlatego, bracia i siostry, prośmy, aby ani śmierć, ani życie nie odłączyły nas od Chrystusa i nie odłączyły nas od naszej umiłowanej Ojczyzny. O czym dzisiaj śnisz? O czym marzysz? O co modlisz się wytrwale?
Jak napisał przepięknie Jacek Kowalski w egzorcie świętego Wojciecha, żeby trwać w Bogu, być w Bogu, Boga czcić stale, żeby noc z nocą, dzień z dniem, za dniem jasno mijały, żeby psalmy, godzinki, gorzkie żale trwały, żeby Bogu pogodny wieczór się pokłonił, a dzwon na anioł pański dzwonił, dzwonił, dzwonił. Czego chcę, czego pragnę, by mnie Bóg uchował, żebym daru nie stracił, mocy nie zmarnował, żebym w inteligenckim sosie nie zestrupiał, żebym od popapranej mądrości nie zgłupiał, żeby duch pocieszyciel ode mnie nie stronił, a dzwon na anioł pański dzwonił, dzwonił, dzwonił. O co dreszcz trwożny w dzień w dzień musi mnie przeszywać, żeby pobłażliwością bluźnierstwa nie zbywać, żeby apokalipsy za czcze nie brać bzdurki, żeby kapłan brewiarza nie czytał z komórki, żeby od samych siebie Pan Bóg nas uchronił, a dzwon na anioł pański dzwonił, dzwonił, dzwonił. Czego chcę, czego nie chcę, co czczę, co mnie trwoży, żebym przyjął pokornie plan i zamysł Boży, żebym w dzień ostateczny wstydem się nie skłonił, kiedy dzwon pański dla mnie będzie dzwonił. Amen.